Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
W naszym studiu arcybiskup senior Tadeusz Gocłowski, rozmawia Jacek Naliwajek.
Witam księdza arcybiskupa.
Witam pana redaktora, witam państwa.
Słyszałem wypowiedź księdza zaraz po wyborze nowego papieża. Nie, nie krył ksiądz zaskoczenia.
Ja myślę, że nie tylko ja. W pewnym sensie cały Kościół, poza tymi, którzy byli na konklawę, był zaskoczony faktem, iż
Papież z Argentyny, do tego jezuita, no mogło być zaskoczenie.
ja myślę, że, że ani z, trudno się powoływać na to, że Argentyna czy jezuita, bo jedno środowisko i drugie jest znakomite. A więc y, pod tym względem bym nie widział zaskoczenia. Natomiast trochę widziałem zaskoczenia w tym, że to nazwisko się rzeczywiście ostatnio nie zjawiało wśród dziennikarzy.
Ono się pojawiało podczas konklawy, na którym wybrano Benedykta szesnastego.
Trzeba przyznać, że bardzo często się wówczas powtarzało. Nawet mówiono, że ten kardynał z Buenos Aires byłby jak gdyby kontynuatorem form pracy, wizji realizacji Wielkiego Urzędu Papieskiego. Ale to potem wygasło. Kiedy Benedykt szesnasty został wybrany, wówczas już raczej o kardynale tym się nie mówiło.
Księże arcybiskupie, jak to jest, gdy zakonnik zostaje biskupem? Nadal podlega zarządom przełożonego, zarządzeniom przełożonego zakonu. Ksiądz arcybiskup jest zakonnikiem, należy do Zgromadzenia Księży Misjonarzy.
Trzeba odróżnić dwie rzeczy. Jeśli zakonnik, dominikanin czy, czy jezuita zostanie biskupem, wówczas on zostaje w dalszym ciągu dominikaninem czy jezuitą, należy do rodziny zakonnej, z której wyszedł, natomiast w momencie, kiedy zostaje biskupem, nie podlega administracyjnym władzom swojego zakonu zgromadzenia. Podlega bezpośrednio Stolicy Apostolskiej, czy też w strukturach, w której się znajduje. Jako biskup pomocniczy podlega oczywiście biskupowi diecezjalnemu, natomiast nie podlega już biskupowi, swoim władzom zakonnym.
A jak to będzie w przypadku papieża Franciszka? On jest jezuitą. Jezuici ślubują no, wierność papieżowi. Pozostanie w, w środowisku, nie wiem, w zgromadzeniu nadal będąc papieżem?
Jestem przekonany, że może nie będzie się już przy jego imieniu na, y, zaznaczać S J, Societas Jesu, czy Ordo Praedicatorum, czy na przykład S D B, jak to się pisało przy kardynale Bertone, który był salezjan, jest salezjaninem, ale zawsze się przy nim pisało.
S J.
Na przykład kiedy oglądamy listę kandydatów, nie kandydatów, tylko uczestników w konklawę, to przy wielu biskupach, przepraszam, kardynałach, były te, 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 te początkowe listy określające jego rodzinę zakonną.
Mhm.
Na przykład było dwóch dominikanów, kardynał z, z Pragi, kardynał z Wiednia, O P, Ordo Praedicatorum, tak samo jezuitów, nie, nie wiem, było dwóch chyba jezuitów, był kapucyn, który był nawet wymienianym kandydatem.
To jak to będzie z Franciszkiem?
Więc Franciszek zostaje Franciszkiem, to znaczy zostaje jezuitą, ale naturalnie nie wiem, czy będą przy jego imieniu nazwisku napisać, pisać S J, pewnie nie. Natomiast wszyscy wiedzą i dzisiaj to powtarzają, że jest to jezuita, a więc o określonej formacji intelektualnej i duchowej, którą czerpał z wielkiej duchowości i świętego Ignacego Loyoli.
A jaki to będzie miało wpływ na zakony, na powołania do zakonów, to, że zakonnik zostaje papieżem? W tej chwili dużo mówi się o jezuitach, pisze się o franciszkanach.
Jeśli by ktoś chciał zostać jezuitą tylko dlatego, że papież został jezuitą, to lepiej, żeby nie został tym jezuitą.
Ale może to pociągający przykład jest.
Natomiast przywołanie duchowości jezuitów, przywołanie, przywołanie duchowości franciszkanów jest to piękna sprawa. Tym bardziej, że na pewno jest okazja do tego, żeby pogłębić swoją wiedzę o, o jezuitach, pogłębić wiedzę o franciszkanach, pogłębić znajomość duchowości franciszkańskiej czy jezuickiej. A więc w tym sensie może to mieć wpływ, ale nie daj Panie Boże, żeby ktoś szedł do, do jezuitów czy do franciszkanów, dlatego że ktoś został papieżem z tej rodziny zakonnej.
A może dzięki temu lepiej rozezna, jak to się mówi, powołanie. E, e, dzięki temu przykładowi. Pamiętam opowieści księdza arcybiskupa m, po odwiedzeniu Brazylii, po wizycie e, w Brazylii. Czym różni się Kościół Ameryki Łacińskiej od tego europejskiego? Widać jakieś różnice?
Pewnie niczym się nie różni, jeśli chodzi o istotę. To jest ten sam Kościół Jezusa Chrystusa, mistyczne ciało Jezusa Chrystusa. Natomiast wiadomo, że Kościół to są ludzie. Oczywiście jest, jest Duch Święty, który Kościołem kieruje, ale to jest, to jest człowiek. I dlatego nieco inaczej reaguje y, Europejczyk, nieco inaczej zachowuje się Azjata, nieco inaczej Filipińczyk. Myśmy na przykład tu mieli dużo Filipińczyków, którzy pracowali w stoczni, y, nawet budowali kościół w Sopocie. To są ludzie spontaniczni, Azjaci, ale Azjaci szczególnie y, naznaczeni charyzmatem, jeśli tak można powiedzieć, wesołości, bo oni pochodzą z rodzin, że tak można powiedzieć, korzeni hiszpańskich.
A ludzie Ameryki Łacińskiej?
Natomiast Ameryka Łacińska to też jest taki pewien, pewien zbiór społeczeństwa, który też wywodzi się w ogromnym procencie z Europy, zwłaszcza z Hiszpanii, z Portugalii.
Argentyna hiszpańskojęzyczna, Brazylia portugalskojęzyczna.
Argentyna, tylko Brazylia jest portugalskojęzyczna, natomiast wszystkie inne kraje Europy, przepraszam, Af- Ameryki Łacińskiej to są y, kraje y, hiszpańskie. Ja rzeczywiście byłem, byłem w Brazylii pewnie z, może z półtora miesiąca, może dwa. Miałem okazję więc y, dosyć prześledzić ten kraj. Oczywiście aspekt był jeden, to znaczy była, był kontakt ze środowiskami polonijnymi, bo dlatego, że tam byłem, dlatego, że wizytowałem polskich misjonarzy, którzy pracują od roku dziewięćset trzy chyba pojechali do Kurytyby, ale w całej Paranie, w całym stanie pracowali. Ale też miałem okazję, żeby odwiedzić misjonarzy już nie polskich, ale brazylijskich w Rio de Janeiro. Złożyłem też wizytę w stolicy, w Kurytybie. Miałem okazję rozmawiać z nuncjuszem, z, z przewodniczącym episkopatu ówczesnego Brazylii. A więc miałem okazję obserwować ten, ten naród. Brazylijczycy, Argentyńczycy, oni są zbliżeni w swojej mentalności laty-, latynoamerykańskiej. I dlatego ta religijność jest może bardziej spontaniczna, bardziej wylewna. My tak trochę jesteśmy powściągliwi, chociaż Polacy na przykład w stosunku do Niemców są bardziej otwarci, spontaniczni.
I spontaniczni.
Ale mimo wszystko ta, ta religijność w Ameryce Łacińskiej jest nieco, nieco inna. No, zbliżona również tym, że na przykład oni są, oni są bardzo maryjni.
My też, jako Polacy.
No właśnie, dlatego przywołuję to, że tu jest cecha jakaś taka zbliża-, zbliżona.
Wspólna. Mhm.
Tak samo religijność, która wynika z więzi z, z danym środowiskiem, a więc myśmy to nazywali religijnością ludową. Są cechy zbliżone.
Księże arcybiskupie, a ludzie ubodzy, bieda. Mówi się, że Ameryka Łacińska to, to jest ten kontynent, ten region dużo biedniejszy niż Europa i mówi się papież Franciszek papieżem ludzi ubogich.
Trzeba by trochę rozróżnić, bo ja rzeczywiście byłem dosyć dawno, byłem ze czterdzieści lat temu w Brazylii. Wówczas ta bieda była bardziej widoczna. Jak wiadomo, ekonomia w Brazylii, ona się w jakiś sposób ruszyła, ze względu na to, że odkryto wiele, wiele źródeł naturalnych bogactw i dlatego mm, wskazuje się na Brazylię, a nawet na, na inne kraje, no Wenezuela w, w ostatnich dniach w związku z, z, z panem prezydentem Chavezem, a więc też mówi się o ogromnych źródłach energii, ropy i tak dalej.
Ze śmiercią prezydenta Chaveza. Ropy naftowej.
A więc ta bieda, ona coraz może bardziej łagodnieje. Chodzi o cały kraj. Natomiast gdy chodzi o, o codzienność, to rzeczywiście biedy jest dużo.
I duże dysproporcje między bogatymi a biednymi.
Duże dysproporcje. Ja na przykład jadąc z, pewnie z Rio samochodem do Kurytyby, jechałem przez ogromne o, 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 obszary ziemi rolnej i jednolita uprawa. I nawet pytałem, co to takie jest, dlaczego to jest olbrzymie. Ale to, to, to nie jest własność Brazylijczyków. To ktoś to inny ma, no, może Amerykanie, ale Brazylijczycy tu pracują. I co to mi uderzyło, że dużo ludzi stało przy drodze, jak gdyby czekali, ktoś będzie jechał i ich zatrudni do pracy. A więc rzeczywiście biedy jest dużo. I myślę, że poza tym nasz jeden z kapłanów pracował w Rio dość długo. Teraz pracuje w Portugalii. On często opowiadał, że w, w tych slumsach, w których jest tam moc, jest tyle biedy, że to niewyobrażalna jest bieda. On oczywiście ona rzutuje na postawy młodzieży zwłaszcza, niebezpieczne postawy młodzieży.
Mhm.
Dlatego wydaje mi się, że właśnie kardynał, który stał się papieżem i to z takim pięknym imieniem, Franciszek, który był w środowisku tamtym i on się nie zamykał tylko od jakichś pałaców biskupich. Przeciwnie, nawet mieszkał zupełnie w jakimś domu, zupełnie takim nie mającym nic wspólnego.
Mhm. W mieszkaniu przy, przy katedrze. Mhm.
No przy katedrze, a równocześnie w tym domu mieszkają ludzie, jak powiedział chyba kardynał wczoraj Dziwisz, mieszkają ludzie, rodziny i trochę Kościół ma na bieżące wydatki opłat tych ludzi, którzy tam mieszkają w tej własności kościelnej. A więc trzeba przyznać, że on nie był wyizolowany, odłączony od środowiska. Przeciwnie, on był jednym z nich w pewnym sensie. I on to pewnie przeniesie, zresztą to już widać. Jego sposób zachowania się, chociaż ten pierwszy wieczór, czy, czy wczorajszy dzień, jego kontakty z ludźmi, jego niemalże spontaniczne kontakty ze środowiskiem świadczy o tym otwartość.
Otwartość, prostota, pokora.
I myślę, że tego nam potrzeba. Trochę nam się ten katolicyzm europejski sformalizował. Trzeba przyznać, że potrzeba takiej pewnej spontaniczności. Może właśnie opuszcza, nie wiem, czy będziemy tramwajami jeździć, czy, czy rowerami, bo to się pewnie nie da, gdyby tak jeździć z posługą biskupa i to w czerwonej sutannie jechać tramwajem, byłoby trochę sensacji. A więc trochę, trochę na pewno ostrożnie z tymi, z tymi środkami, takimi prostymi tramwajami czy rowerami, ale bo to samochód no musi być, bo to nie da się inaczej. Natomiast na pewno, no, no właśnie, wśród, biorąc pod uwagę środowisko, w którym się żyje.
Ubóstwo na miarę europejskich warunków. Księże biskupie, mówi się o milczeniu Kościoła argentyńskiego w czasach wojskowej hunty w latach siedemdziesiąt sześć osiemdziesiąt trzy. Hierarchia Kościoła nie zwalczała wówczas otwarcie wojskowej dyktatury. Ten fakt już jest podnoszony zaraz po wyborze papieża Franciszka. Czy można to odnieść jakoś do realiów Polski? Polski w czasie stanu wojennego. No, reżim Jaruzelskiego nie był aż tak krwawy jak ta junta wojskowa.
Ale mógł być krwawy. Mógł być krwawy, gdyby, gdyby jakieś reakcje były spontaniczne w narodzie, który został upokorzony przez stan wojenny. Dlatego czasami zarzuca się kardynałowi Glempowi, że on jak gdyby trochę wyciszał. To pewne wyciszanie też było widać.
Że nie zwalczył otwarcie Jaruzelskiego.
No może nie zwalczał, bo to otwarcie to, to też w ogóle to odpada, dlatego że Kościół nie może otwarcie występować jako strona polityczna niemalże. Kościół może wpływać, nie może więc otwarcie walczyć z jakimś tam yy, przedstawicielem władzy. To samo Wyszyński. Ja nawet jako, jako młody ksiądz trochę miałem wątpliwości, jak to było z tym podpisaniem w pięćdziesiątym roku porozumienia między Kościołem a, a ówczesną P R L-em.
Mhm.
Rzeczywiście to były czasy bardzo trudne. Potem kiedyś Wyszyński powiedział, człowieku, przecież my zdawaliśmy sobie sprawę z tego, co podpisujemy, podpisujemy, ale równocześnie to podpisanie dało nam jakiś oddech, że mogliśmy spokojnie pracować. Nie znaczy, że, że utożsamialiśmy się z ideologią marksistowską, ale, ale od, mamy pewien oddech służby w stosunku do narodu. I takich sytuacji było dużo. W Ameryce Łacińskiej rzeczywiście jest dużo sytuacji takich trudnych, by wspomnieć o Kolumbii, by wspomnieć o Wenezueli. No, Argentyna kiedyś, Kościół nie mógł się tak włączać całkowicie.
Tak.
Oczywiście doświadczenie Kościoła jest pod tym względem trudne, chociażby Hiszpania z okresu Franco. To jest dramat, dramatyczne sytuacje.
Generał Franco, tak.
Dlatego roztropna troska o dobro wspólne. To jest znakomita definicja, którą, o której trzeba zawsze pamiętać.
Jeszcze Arystotelesa.
No właśnie.
Ale czytałem też, że obecny papież ukrywał opozycjonistów w budynkach zakonu i użyczał własnych dokumentów, aby mogli uciec za granicę, więc tutaj już bliskość jest kościoła argentyńskiego z polskim.
To prawda, pamiętajmy o tym, co się działo w czasie wojny, kiedy, kiedy trzeba było mm, inne dokumenty stwarzać, żeby że dzieci żydowskie mogły nawet chrzest dzieci żydowskich, to dzisiaj się zarzuca, że, że chrzczono dzieci żydowskie bezprawnie, bez zgody rodziców, ale się chodziło o ratowanie tych dzieci, żeby one mogły jakoś integrować się ze środowiskiem polskim, a nie być narażone na dramat wynikający z faszystowskiego reżimu.
Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.